Źródło zdrowia. Kiedy twoje dziecko płacze przed snem. Kiedy w małym ciele jest tyle emocji, a myśli rozbiegają się na wszystkie strony, sen może ulecieć gdzieś daleko. To tak, jakby dusza próbowała uwolnić się od nagromadzonego ciężaru. Płacz pomaga wypuścić to, co trudno jest w sobie zatrzymać. Spróbujmy razem delikatnie przygotować się do snu. Zróbcie wspólnie kilka głębokich wdechów i wydechów. Powoli, przez nos i usta. Poczujcie, jak ciało stopniowo się rozluźnia. Wyobraźcie sobie, że każda łza to kropla deszczu, która zabiera smutek i zmęczenie. Dziecko wypuszcza to, co stare, aby zrobić miejsce dla spokoju. Powtarzajcie razem, łagodnie i spokojnie. Pozwalam sobie czuć. Wypuszczam wszystko, co przeszkadza mi zasnąć. Teraz jestem bezpieczna. Moje ciało i dusza odpoczywają. I pamiętaj, to normalne. Czasem dziecko musi się wypłakać i uwolnić emocje, aby potem poczuć lekkość.